Cześć, witam w kolejnym materiale. Dzisiaj będziemy rozmawiali o obronie francuskiej, ale dla czarnych. Chciałbym Wam pokazać dość prostą drogę dla czarnego, żeby nie stanąć gorzej po debiucie. Myślę, że... Znaczy gorzej, no może i delikatnie gorzej w tym debiucie możecie stanąć, ale bez przesady. No generalnie bardzo grywalną pozycję, a też jest w niej bardzo mało teorii moim zdaniem. Jest to wariant niedoceniany. I tak, no szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem dlaczego. No ale dobra, przejdźmy do konkretów. E4, E6, D4, D5 i po ruchu skoczek D2 lub skoczek C3 czarny może zbić na E4. I dlatego wariant Rubinsteina jest uznawany za jeden, czy wariant Tarasza, jak to woli, zależy, bo to Tarasz od skoczka D2 w tej kolejności. Natomiast to jest wariant, który jest, jakby to powiedzieć, dość uniwersalny, bo można go grać i na ruch skoczek D2, i na ruch skoczek C3, więc w tej sytuacji jakby nie mamy ogromnych wad, a zaleta jest taka, że ustawiamy sobie bardzo proste schematy. I ten prosty schemat to zagranie posunięcia skoczek D7. To jest ruch, który proponuję w tym momencie. I teraz idea ruchu skoczek D7 jest moim zdaniem dość prosta. Chodzi o to, że chcę wejść drugim skoczkiem na F6, no i chcę wymienić tego skoczka na E4. Jeżeli mi się to uda, no to jest rewelacja. Natomiast wydaje mi się, że mi się to ogólnie uda. To znaczy ruchy, które proponuję dla białego i moim zdaniem są najbardziej narzucające się, to skoczek F3 albo goniec D3. Jeżeli jesteś zainteresowany innymi kontynuacjami, to odsyłam po raz kolejny do opisu. Tam jest troszeczkę więcej, jest pokazane, co grać po G3, co grać po G4 nietypowe. My się dzisiaj skupimy tylko na dwóch posunięciach, tych głównych właśnie, i dajmy na to goniec D3. Po goniec D3 gramy C5. Chcemy podważyć centrum i pozbyć się pionka z centrum. I co do zasady, chodzi o to, że jeżeli nam przeciwnik zbije, to wybijamy skoczkiem, jak zbije, to wybijamy gońcem i po skoczek F3 rozwijamy dalej figury i robimy roszadę. I teraz to jest najbardziej typowa pozycja po obronie francuskiej. Problem z gońcem na C8 ciągle nie do końca, przepraszam, został rozwiązany. To znaczy w tym momencie goniec na C8 jeszcze nie wyszedł. Wychodzi się nim albo przez D7 i na C6, albo B6 goniec B7. To są te dwa plany, które należałoby brać pod uwagę. Natomiast no, moim zdaniem nie jest to zbyt stresujące. Teraz tak, kontynuacja kolejna to granie przez skoczek F3 w tym momencie. Co w pewnym sensie przejdzie do głównego wariantu. Znaczy gramy skoczek F6, wybicie, wybicie, goniec E3 i gramy hetman C7. I teraz posunięcie hetman C7 jest niedoceniane, czy było niedoceniane przez długi czas. Obecnie Stockfish pokazuje jako główne i na dość wysokiej głębi, szczerze mówiąc, nie widziałem niczego strasznego dla czarnego, dlatego chciałem się tutaj z wami tym wariantem podzielić. Jeżeli biały zagra goniec B5 szach, to w tym momencie gracie goniec D7 i znowu nie dostrzegam żadnego problemu. Wybicie na D7, skoczek D7, D5, ED, hetman D5 to jest ten najbardziej krytyczny komputerowy wariant, który na dużej głębi jest w okolicach 0. Skoczek F6, hetman E5, wymiana hetmanów, skoczek D5. I jak tyle pamiętacie, to moim zdaniem wam wystarczy, ale oczywiście chciałem wam pokazać troszeczkę dalej. Długa roszada, skoczek E3, F E3 i w tej pozycji po F6, skoczek C4 gramy po prostu B5, właściwie wymuszamy ruch skoczek D6, co zaraz oznacza, że po skoczek D6 gramy goniec D6, wieża D6 i król E7. No i tutaj już zdecydowałem się skończyć notatki. Moim zdaniem bardzo szybko przejmiemy tę linię D, w sensie odzyskamy tę linię D. I jak się nam to uda, to nie ma żadnego kłopotu. Pionek na E3 jest delikatnie słabszy, w zamian za to mamy pionki C5, B5 delikatnie słabsze, także coś za coś. To jest jedna z kolejności. A druga, komputerowo dokładniejsza, zamiast goniec B5 szach, to zagranie ruchu hetman E2. Znowu z hetmanem E2 jest taki problem, że my możemy zagrać A6 i po krótkiej roszadzie zagrać istotne, bardzo istotne B6. I jak zagramy dalej goniec B7, goniec E7 lub D6, raczej E7 i krótką roszadę, to po raz kolejny nie dostrzegam jakichś większych problemów dla czarnego. Delikatnie zwlekamy z posunięciem goniec E7 po to, żeby nie dostać D bije C5 i żebyśmy nie stracili tempa goniec E7, goniec C5 od razu. Pamiętajcie, że niedorozwój może być delikatnym problemem czarnego. No ale nam chodzi o to, żeby szybko rozwinąć figury, zrobić roszadę i nie stanąć gorzej po debiucie. I właśnie ten wariant francuskiej moim zdaniem wam to może zagwarantować. Po skoczek F3, skoczek F6, goniec D3 wybijacie sami. A jeżeli pójdzie skoczek F6, to zobaczcie, że przechodzimy do naszego wariantu po hetman C7. To już to, co widzieliśmy. To jest zwykłe przejście. Jak nastąpi goniec D3, to gramy skoczek bije E4, goniec E4 i gramy C5. Czyli te wszystkie schematy się powielają, idea jest podobna. Ważne jest, żeby zauważyć, że jak dojdziemy do skoczek F6, zagramy goniec E7, to po raz kolejny, moim zdaniem nic strasznego się nie dzieje, jeżeli pójdzie bicie na F6. Ciekawostka, goniec bije F6 jest najlepsze według komputera, pozostałe ruchy nie dają przewagi. Czyli jeżeli po innych ruchach nie macie przewagi białymi, a musicie zagrać na tę pozycję, na większej głębi, to moim zdaniem jest to dobra sytuacja dla czarnego. Plan jest prosty, chcę dojść do ruchu F5, czasem nawet robię krótką roszadę i króla na H8 ustawiam, bo goniec na F6 nam będzie fajnie stał i pilnował tego króla na H8. A dalszy plan to czasem goniec D7, goniec C6, albo jak wykurzę gońca na D3, to B6 i goniec B7, no i znowu wtedy patrzę na długiej przekątnej. Znowu w tej sytuacji być może zamiast krótkiej roszady wrzucę wieżę na G8 i będę patrzył na pionka na G2. I tak co do zasady to jest właściwie tyle. Tyle trzeba potrafić. Nie mam pojęcia, ile ten film trwał, ale domyślam się, że dość krótko, co też dużo mówi o tym, jak bardzo jest to prosty wariant. Czyli dla zawodników, którzy grają Francuza, a chcieliby sobie rozszerzyć repertuar, zachęcam, żeby sobie popróbować. A dla tych, którzy dopiero chcą się zapoznać z obroną francuską, myślę, że również dobra próba na to, żeby zacząć go grać w internecie, przetestować i dać znać, jak idzie. To było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, to pewnie już niedługo. Na razie. Cześć, cześć.